Witam Państwa w telewizji Idź Pod Prąd. Jest z nami Krzysztof Książek, anestezjolog, który miał kontakt z chorymi na COVID-19. Witamy Cię serdecznie.
Dzień dobry.
Masz ponad 30 lat praktyki lekarskiej. Co odpowiesz na teorie, które pojawiają się w internecie, że noszenie maseczek powoduje niedotlenienie lub zapalenie płuc?
No faktycznie, mnóstwo osób w tym roku nosi maseczki, co jest związane z tą epidemią i taki problem rzeczywiście zaistniał. Natomiast muszę powiedzieć, że my używamy maseczek od wielu lat na bloku operacyjnym, na sali operacyjnej. Jesteśmy po kilkanaście godzin często na sali operacyjnej, w zależności od sytuacji, podobnie jak zabiegowcy, i ortopedzi, laryngolodzy i tak dalej. I używamy tych maseczek na co dzień. I kiedyś wielokrotnie sprawdzaliśmy sobie saturację czujnikiem pulsoksymetru, czyli stopień wysycenia tlenem, który wahał się w granicach 98-99%, czyli normalnie przy normie powiedzmy 95-99%. W tym roku używamy również maseczek FP2 i FP3. No to FP3 to są takie maseczki, zapewne większość osób widziała na zdjęciach. One bardzo ściśle przylegają do twarzy, po wielu godzinach używania wręcz mogą powodować różnego rodzaju zmiany skórne, odczyny, nawet odleżyny. To było widać wielokrotnie na zdjęciach, więc postanowiliśmy zbadać również maseczki FP3 pod względem ewentualnego niedotlenienia. Ja nie tak dawno założyłem sobie po raz kolejny tą maseczkę, podłączyłem saturację czujnikiem pulsoksymetru i dokonałem pomiaru ciągłego saturacji przez pół godziny. Wynosiła ona w granicach 98-99, czyli niemal pod linijkę wzorcowo. Więc widać, że nawet ta trudna taka maseczka rzeczywiście, której teoretycznie wydawałoby się ciężko się oddycha, a to nieprawda, bo dobrze się oddycha, no nie powoduje niedotlenienia żadnego. Faktycznie zaistniał jeszcze taki problem zakażeń. Tam wiele osób nawet słyszałem, że mówiło tu i ówdzie, że powodują zapalenie płuc bakteryjne, jakieś grzybice. Ja przez tyle lat pracy nie miałem ani jednego zapalenia płuc, w ogóle żadnego zapalenia płuc nie miałem, nie miałem żadnej grzybicy, więc to też jest taka informacja nie do końca właściwa i jak widać w internecie krążą różne fałszywe informacje.
Bardzo dziękujemy Ci za ten głos, głos specjalisty, który ma do czynienia z maseczkami przez wiele lat. Chciałam jeszcze podać przykład dziennikarza tygodnika podhalańskiego Bartłomieja Jureckiego, który był na pogrzebie, gdzie była obecna osoba zakażona koronawirusem. Nie zaraził się wtedy wirusem, ponieważ miał maseczkę, ale kilka dni później spotkał się z osobami, które były na tym pogrzebie i zaraził się koronawirusem. Także widać na jego przykładzie, że noszenie maseczek może ochronić przed zakażeniem się koronawirusem. Czy chciałbyś skomentować jeszcze tę sprawę?
Tak, no, maseczki, jak wiadomo, w jakimś stopniu są skuteczne. Ja bym jeszcze dodał jedną rzecz, bo są różne te maseczki. Wydaje mi się, że należy podstawowe zasady higieny zachowywać. Jeżeli jest to maseczka, powiedzmy, chirurgiczna, jednorazowa, to po dniu używania należy ją po prostu wyrzucić. Jeżeli są to maseczki, powiedzmy, materiałowe, no to wiadomo, że trzeba ją przeprać. Są takie maseczki materiałowe z filtrem wymiennym. Po, powiedzmy, tam kilku użyciach ten filtr się wymienia, maseczkę trzeba przeprać. Czyli takie podstawowe zasady higieny, myślę, że spokojnie wyeliminują jakieś tam potencjalne niebezpieczeństwo zakażeń.
Bardzo Ci dziękuję i przy okazji polecam program z Twoim udziałem Fakty i mity na temat COVID-19. Był z nami Krzysztof Książek. Dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.